O, pierwszy motylek nie żyje, dzień dobry.
O, witam. Witam. O, szoła nie powiem.
Przydałoby się flinta poszukać, co? Co, jeż, takie siedem...
Dobra, co się stało?
<laughs> Zapomniałem, <laughs> zapomniałem modów dodać.
<laughs> No nie gadaj.
<laughs> Serio.
I co, to trzeba nowy świat?
O, nie wiem, dobra, zdiskonektujmy, wiesz?
No dobra.
Kurde. <laughs> Wiedziałem, że coś zapomnę. Jak nie cave, to mody, no już...
<laughs> No dobra. I wchodzę.
Dobra, też już wchodzę.
Kurwa, witaj nie zrobiłem. Chyba że się zapisał. A, zapisał, dobra.
No, się zapisałem.
A to? Co to jest to, to taka nutka jakby? Max sto. Widzisz to?
A, bo ona Warsongi ma. Zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, że ona Warsongi ma.
Co, co to było?
O, że na przykład na damage buff, speed buff chyba miał coś takiego. Więc będziesz nas jeszcze buffował.
A no może...
Kurde, ty, to jest mega dobre.
A no może być.
Nie zapomniałem, co, co wigfrid robi kompletnie.
Ja też w sumie. Dobra, yy, trzeba pozbierać te rzeczy na start.
Dobrze, ja tu atakuję. A, atakuję tego. Motylki. Już flinta mam.
Dobra.
Z tego co ja pamiętam, to będę mógł dobić z czterysta chyba H P tego.
Ta, czterysta, jeżeli czegoś nie pozmieniali w ogóle, bo tak szczerze mówiąc, to nie pamiętam zbytnio. Ale dobra, mięso mi dali na start, jest, jest okej. Jakby...
Kurde, wiesz co?
No.
E, ten. Jak będziemy kolejnie tworzyć świat, to mi się wydaje, że są te. E, mody na to. A i musimy obrócić od razu E albo Q. Jeden, żeby to było wszystko ładnie równo zrobione później na barze. Więc mów, które.
No to obojętnie, wybierz.
To dawaj, nie wiem, E? Dawaj E.
Dobra.
Bo inaczej jest, wiesz, pod tym kątem śmiesznym.
Ta, no wiem, wiem. To jeszcze pamiętam. Ale gdybyś nie powiedział, to szczerze bym się nie szczaił nawet.
Ja, nie, ja sobie przypominam zawsze o tym, jak wracam. O, już mamy graveyard, fajnie.
O, tu, tutaj jest ten. Jakaś skała.
No cmentarzysko. Gdzie?
No zobacz. Jakaś fajna skała.
Indoor, indoor, o, chodź tu. Chodź tu. Pa.
Czekaj.
Berisy. No i pa. <laughs> Dobra, elo.
Dobrze, ale pa, patrz, pa, patrz co się stało tu. No zobacz, co to jest.
E, shadow pieces. A to jest pojedyncze, to w ogóle jest dziwne.
<laughs> A to są, to jest ten boss taki śmieszny?
Nie wiem. Tak, tak, tak. Tam gdzie masz...
A.
Ale tu, tu jest tylko róg. Nie wiem, o co chodzi.
No dobra.
Dziwne. Dobra, dawaj po krawędzi lecimy jak zawsze.
No dobra.
Żeby sobie odkryć cały świat i to gdzie jest.
I tu chyba jest w ogóle zaułek, tak mi się zdaje.
No nie, jak kwiatek podniosłem.
No, no E. A mi zajumałeś.
<laughs> Dobra, a je, pamiętasz staki w ogóle?
trzydzieści? czterdzieści? czterdzieści na podstawową.
Ale nie pamiętam zbytnio. Ale se zbiorę.
Czekaj, nie, co, co to robi?
No dobra.
Dalej mam te skinki w ogóle z tego, z Terrarii, co był kolop.
Oj, nie pamiętam, co tam było, tak szczerze.
Ja mam tego, mam River Sharka, chłopie.
A, zarąbiście. A ja nie pamiętam. Gdzie, gdzieś się tu ustawiało?
E, no jak masz crafting, to masz, jak po prostu sobie wejdziesz na kill off, to masz taką strzałeczkę do boku.
Aha. Nie mam.
To ja nie wiem.
O kurwa, dwa zrobiłem.
No później będzie.
No dobra.
Living logi będzie trzeba zbierać. Ja bym od razu jak najszybciej chciał mieć w sumie do, tego Dark Sworda, szczerze. Żeby to jakoś ładnie szło.
No, to można by było. To w cave'ach było, tak?
Później e, Dark Sword?
Czy to z dusz było?
To było z Nightmare Fuel.
No. Czyli ta psychika cała.
Nightmare Fuel? Tak, tak, tak.
No dobra, lecimy na lewo.
Dobra. Jakieś randomowe itemy, nie wiem, co chodzi. Jak nam się miejsce skończy, to bym zrobił tego. E, e, Science Machina i no kolejny.
Opa! Dywany.
Tu, gra tu graveyardy, tu graveyardy.
Coś z tych dywanów się brało kiedy.
A tu duchy chyba leciały, wiesz? Jak jeśli pamiętam zapis.
Łopatę mam. I tego mam. Tego ziomeczka, co skacze. Chester.
Co ty gadasz? Już masz?
No pa. Normalnie.
Okay.
Zaraz tu przyjdzie, czekaj. Widzisz?
O ty. Czekaj, ja włożę te moje itemy klasowe, bo nie przydadzą mi się kompletnie.
Dobra. Dobra, niech se skacze za nami.
No, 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 przyda się. Ale fajnie, że na start od razu mamy. Nie trzeba szukać.
No tak za-, zawsze to coś się szukało go, z tego co pamiętam.
No, ta, ta. Zawsze gdzieś tam koło drogi takiej tej już wybrukowanej był.
Dobra. Żaby.
Dobra.
Eee.
Dobra, tu już mamy łąkę. Nie wiem, jak to się nazywa. Grasslanda mamy.
I coś tu było? Oprócz tych mamu-, mamutów śmiesznych?
No, mogą być tu bawoły. Jakbym znalazł...
No, bawoły.
Jakbym znalazł, jeśli znajdziemy jakiś suspicious dirt pile, to od razu klepiemy koło elefanta ogólnie. O, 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 już masz kolego?
No dobra. Ja się, ja, ja się, ja się muszę nauczyć atakować z powrotem.
O, bumerang, ty! Let's go. Ctrl F, jeśli chcesz sforsować do ataku.
Znaczy ja pod spację sobie ustawiłem atak generalnie.
Ja pod, atak też ma pod spację, ale jeśli chcesz chyba... Albo mnie pod spację? A może kontrol spacja?
Weź se kill off.
piętnaście procent, no. A dziesięć procent mam na tym. Na bumerangu, więc porządny, dobra.
No to tak naprawdę nie przydało się.
Od razu golda. River Sharkiem dobija, co?
Bierz. Bierz, bierz. Ja To czekaj, bo zaraz jest noc.
Dobra, golda wpa-, wpakujemy, że...
Padałoby się przy sobie trzymać.
No to się, no, no to na pochodniach, co nie? W pierwszej nocy to można.
No tak, ale to nie opłaca się robić więcej.
No na dwóch, znaczy na jednej będziemy lecieć, wiadomo.
No.
Ja, ja mam w ogóle jakiś miernik pod H P i ja nie wiem, co on robi.
Miernik.
Trzy zielone takie kreski mam.
No. Nie wiem. Totalnie nie jestem w temacie update'ów i w ogóle.
Ja też.
O, znowu dywany. Jest ten. Opa! Idzie na nas chyba, albo nie? Ale widzę, że chce się bić.
O ty.
O. Dobra. Chcesz się z nim bić, mam rozumieć?
No a co? Czekaj, czy ja pamiętam.
O.
Raz, dwa. Raz, dwa. No właśnie.
A! Przywalił mi. E, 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 e!
Ty, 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 ty.
E, dawaj.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Twórz, twórz, czekaj. O. Dobra.
Raz, dwa.
Pod, można go podpalić?
Ale go palę. Chodź tu.
No co ty dajesz?
Nie wiem, chyba można.
Nie pamiętam, że...
<laughs> Dobra.
Że myślałem, że trochę poczekasz z tym biciem go, ale no dobra.
Nie, ale co, jak już po drodze, nie będzie mi się chciało wracać później, żeby lodówkę zrobić. Co będę oszukiwał.
Nie wiem, tucz się z nim. Ja sobie biegam w kółko.
Dobra. To się kierką, chodź tu, chodź tu, dzieciaczku.
Mam jeszcze pochodnie. Spokojnie.
Ła, dostałem.
Spokojnie. I ile razy strajfujesz go?
Raz, dwa. E, zależy, czy charge'uję, czy nie. Raz, dwa. Raz, dwa.
Dobra, dwa hity i le- widynkę ma.
I...
O.
Dzień dobry.
Dobra.
I to do Chestera od razu leci.
Pie, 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 no, pierwsza noc w ogóle ten.
No i mam lodówkę, super.
Na jednej pochodni można było przetrwać.
No tak, zawsze można było.
A to co to jest? Evil Flower.
Eee, nie zbieram ci, to zabiera sanity ogólnie.
Jak to się trzyma, to? O, pa, patrz, patrz, patrz. To elefant, tak? To jest to?
O no, klepiemy go. Ty masz w ogóle ten, ty masz ten hełm wigfrid, więc ty masz od razu startową broń i tego, więc ty byś mógł klepać to.
No mam, mam i z tego klepię. Tylko,
Eee, chyba sześć, sześć hitów i odchodzisz. To trzeba go na początku...
tylko by, przydałoby mi się zjeść coś. Tak szczerze mówiąc.
Eee, masz.
Tylko nie mam logów. O. I to daje mi... No coś tam daje.
Eee, mogliśmy zrobić ognisko szczerze.
Dobra, z elefanta będziemy mieli bardzo dużo żarcia, więc chill. Ja się uleczyłem do full H P z tego.
Teraz kurwa, gdzie to prowadzi?
Chyba siedem razy trzeba tak to otworzyć. Weź tam, szukaj kolejnego. Ja sobie jeszcze trochę go to pokopię.
Tutaj, o jest.
Ty tam szukaj, tam szukaj.
Mm. I w dół.
I Walrusa by się przydało zrobić, yy, szybko znaleźć, wiesz?
Co to jest? Nie pamiętam.
Tam jest, on, z niego się Walking Cane'a robiło, jeśli task wypadł.
Aha, no to, to jest on w zimę jest dopiero.
Wiem, wiem, ale trzeba, można już teraz znaleźć, gdzie on się będzie spawnował, co?
No to na pewno. No ile jeszcze? O, znowu kill off i jest ten wielki, ten nosorożec śmieszny.
Gdzie?
Na prawo. Tutaj masz zbrojkę. Jakąś ze słomy, ja sobie ją wezmę. A co? I teraz...
Masz już go?
No, ziomeczka? Nie, jeszcze go szukam.
Dobra. Ja sobie tu z golda zarobię, hopie.
Gdzie on jest? O, jest, witam. Jak się go biło? Pięć razy czy sześć?
E, sześć. To co pamiętam, wiesz? Ja już go na warnym klepałem. E, jak sobie pograłem chwilę.
Dobra, czekaj, bo do rogu go biorę.
No musisz, ale ciężkie, to jest tak ciężkie.
Aj! No, ale zablokował się, ale mi uciekł. No ty, no weź mi pomóż, bo go nie złapię.
Parówczaka, no dobra, pomogę ci.
Czekaj, a jednak.
Czy czekaj, bo mnie... Walisz się z nim?
Dwa, trzy, cztery, pięć.
No sześciu może do sobie, jeśli masz dobry timing, to do sześciu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No nie, wyjechał mi. Dobra, ale mam, mam ten.
No zbrojkę masz, zbrojkę, więc co, zabijesz go już?
Mam żarcie. No.
No i G, to...
Tylko by się przydało yy, znaleźć, znaczy znaleźć, zrobić mi jedzenie, bo może trąbę zestrzelę.
Ale to z ogniska, wiesz? Więcej ci do datu.
O, no to mimo wszystko ogniska nie mogę zrobić, bo nie mam kłody.
Ja mam cztery, ale jeszcze teraz puściłem trochę drzew.
Dobra.
Będę musiał poczytać... Jak jest w ogóle z pingiem?
Czasami mam taką lekką ścinę, ale jest okej. Ale to rzadko.
Ale rzadziej czy... Okej, dobra, dobra.
Rzadko, no.
Dobra, dobra, to okej. Się bałem właśnie, że będzie z internetem. Teraz jeszcze dzisiaj będzie problem z internetem, bo lekko pada i kluczyk nie lubi.
W nocy zrobimy ognicho, żeby sobie coś tam...
I tu zaraz na boku jest ten, ten, ten ziomeczek. Z tym, z tym nosorożcem to w ogóle nie pamiętam, jak się walczy.
Jaki? Nie, to trzeba go było kajtować poza zasięg jego jakby jurysdykcji, z tego co pamiętam. Jak on wraca do swojego miejsca tego spawn pointowego, to dopiero.
Aha.
O ty krecie, nie, nie, nie. O ty.
Aj, prawie. Dobra, odpalaj ognicho.
O, popalę ci, czekaj. Nie, nie, nie. Wystaw, wystaw tam to.
A jak to wystawić?
No, oddaj mi flinta, no.
No ale jak mam to zrobić?
Oddaj mi flint. No wyrzuć go na ziemię po prostu. Podziel.
Ale jak mam podzielić?
Kontrolem? Tak, kontrolem.
Dobra. A. Czekaj.
No, frajerze, nie ma.
Zabiłeś go?
No.
No.
Chodź tu jeszcze.
Dzięki, że mówisz.
Nie, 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 nie. Czekaj. To jest bejcik.
<laughs>
On to podejdzie. To jest debil. Jest niespełna rozumu. Chodź tu. No pano siedzi w norze.
A! Nie! Nie podnoś tego.
O!
<laughs> Z piąchy go ładuję.
No nie, no kurde, do Borała weszedł. Co za debil. Weź zapodaj trochę tego flinta, bo nie będę miał co narzędzie robić. Pod kontrolem masz tego. Tak size się robiło.
Masz.
O, o, dobra, czekaj, no debilem jestem. Chodź.
Jezu, kret nas robi, nie?
Dobra, mam go. Trzeba mięso dla ciebie zbierać.
Dobra, odpalaj ognisko.
To jeszcze chwilka, to jeszcze noc była.
No zaraz deda mam.
A, no to chyba, że... Zbyt ranka owalisz. Możesz zrobić to ognisko? Dzięki.
Witam. Dobra. Dobra, git. No i teraz to od razu lepiej.
O, baby. Dobra. No i lecimy dalej po krawędzi chyba, co?
No można, można. Bazę robimy mniej więcej do wszystkiego, nie?
Żeby jak...
Żeby było.
No, żeby jak najbliżej, bo albo chociaż przy wormholach jakieś, co nie?
No. Będzie trzeba te całe mm, domki świń porozwalać.
Tak. Tylko nie możemy przy mozaice siedzieć ogólnie. Bo na mozaice są te loty meteorów, z tego co pamiętam. O, domek świnki, dzień dobry.
Loty meteo... Aha, no, było, było.
Były, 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 że spadają meteoryty. I później to jest coraz częstsze i będzie problem.
No, pamiętam.
Będą po bazie walić.
To indoor.
Kurwa, Indora słyszę.
No, <laughs> no, za nami był.
Co za frajer. Hej, jestem hejterem. Dobra, dawaj mi siekierę jeszcze.
No, duża ta mapa. Zawsze taka była?
No.
Czekaj.
No inaczej są za małe te mapy im.
Nie no, spoko.
Będzie gdzie biegać.
Ciach.
Dobra.
Dobra.
Już trochę rzeczy pozbierałem, więc jest okej.
Pierwszy dzień... No. Knighta zabiliśmy.
Dobra. W razie czego, jak coś to odpalam.
Kom, kom, kom.
Ciężko się w rytm wbić.
Czego?
No, w twojego chodzenia. Jak mi skręcisz zaraz.
Na razie to idę po krawędzi. O!
O!
Walimy?
No ja bym tak zrobił, no on idzie w dół. Tak bardziej powoli.
Grzyb są.
Czekaj z tym.
Tu.
No. To raczej, no, tutaj.
sześć procent mam.
Dobra.
Zaraz będziesz odpalał. Kurde, tylko gdzie?
Tu, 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 chodź.
Masz? Dobra.
No. Palaj. Yy. No z nim to też takie latanie.
Nie no, teraz sobie nastakować z mięsa, żebyś miał.
Dobra, dawaj mi miecz. Dobra. Nie no, nie mogę. Zaraz wrócimy tam, gdzie byliśmy.
No, na pewno. O, jest tutaj.
Tak się skończy. O, jest wariat?
No, znaczy jest tu coś.
Pa! Tego. Dawaj mu walę bombę.
Ona ci ogon dropnął.
I co, to do czego on to był?
Cale of Three Cats. Coś tam. I coś jeszcze. Co pamiętam, więc to będzie użyteczne chyba.
No dobra. No to gicio. O, tu jest.
No, o tu jest.
O, no, odpalaj.
O, już, już sensuję. Tu gdzieś będzie, frajerzyk.
No, a my tu byli przed chwilą. Dobra, wal go.
Weź go, wal.
Nie trafiłem.
Do rogu go, do rogu go, do rogu go.
Dobra.
Szczerze? No i teraz. No ale gdzie ty biegniesz? No, palancie włochaty.
Czekaj, czekaj.
To jest problem, to jest płasko strasznie.
No, ale tu zaraz będzie, o właśnie, o właśnie.
O, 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 o.
Tu go do rogu zepniemy.
O, o, o. O, o, o. Ideolo, ideolo.
Nie trafiłem. Dobra, super.
Dostałem, ale, ale, na, ale na dziurę dostałem, trzeba, bo mnie go... <laughs> Weź go ode mnie, weź go ode mnie.
<laughs> Trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Lek, lekko się poświęciłem.
Pięć. No dobra, przywal mi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra.
No. To już, nie, nie jedz tego, nie jedz tego.
Klasa.
O, dzięki.
Ale mam mięsa, tu by się ta... Yy, drying rack przydał.
No.
Bo ja mam, chłopie, dwadzieścia tego mięsa, nie? dwadzieścia jeden.
No, no to dobrze. Można, możemy zrobić, jeśli zrobimy tego Science Engine'a, to będzie można od razu dwa hambaty zrobić, żebyśmy mieli na pobieganie. Jak będziemy plecaki robić.
Ten hambat chyba gnił, nie? I to zabierało mu damage. Z tego co pamiętam.
Tak, tak, tak. Mhm.
Ale na początek na, na zabijanie świnek i jakichś tych i pająków.
No spoko.
Spoko sprawa, no. No to kolejny domek.
Bo tu ich trochę będzie.
Dobra. No, no. A świniak. Nie ma co go klepać na razie.
Ale mnie to denerwuje mnie, że zostawiliśmy czarne, ale no dobra.
No mnie też denerwuje, ale zawsze się tak musimy grać. Później to po prostu zwiedzimy i tyle.
Ta, przy następnym tripie.
O, już bawoły są, ty. Już kubkę widzę. Dobrze. Moja ulubiona, kocham kupę.
<laughs>
Kocham guano. Siemano kolano.
A mogę mu przywalić?
No nie, no mu to nie.
No. Ty, to trochę ich jest.
Ale, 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 ale guana tu jest, chłopie, to jest ważniejsze. <laughs> Na farmę będzie.
No będzie, będzie, biorę. Tu mamy cave'a też. To, to nawet nie, nie, było, nie byłoby lipy, jakby gdzieś tu w pobliżu.
No a to, to, to jest... No bo wtedy te yy, bawołki będą zabijały te yy, nietoperze, które w, chyba o zmroku wylęgałem się z tego.
No właśnie. Czekam, aż podejdę na misję ogolenia chuj.
No będzie, no chłopie, będziemy się jeszcze zabić parę, żeby zrobić te, te czapeczki zimowe, które dają sto procent izolacji.
No.
Z tego co pamiętam, albo dziewięćdziesiąt procent coś takiego.
No.
Ale będą golone. Będzie golonka. Nocna. O właśnie, ja się w sumie, jak, jak rozstawimy tego, tego engine'a, to od razu gdzieś koło jakoś sinkhola do, do jaskini.
Mhm.
O.
Tu mamy wormhola już pierwszego.
Wskakujemy?
Nie chyba. Ja bym powiedział, że jeszcze nie. Że potem se sprawdzimy, jak to wygląda.
No to potem będziemy sprawdzać po prostu. No. Ja już kolejny stack trawy. A moje sanity jest na słabym poziomie. Very good. Czyli mo spoko, bo będzie night, Nightmare Fuel farmiony. Tylko zobaczymy, jak to będzie z tymi.
O! Glum, gluma.
O! Od razu do tego, do Chestera wkładaj to. No gdzie ty biegniesz? A tu.
Gdzie on jest? A tu.
O tu, o tu, o tu.
Dobra. Co to za te za nożyczki masz?
Chodź tu. No. Jakie nożyczki.
No, znaczy kombinery.
Nie wiem właśnie, nie wiem co, co to robi. Nie, nie pytaj, ja nic nie wiem o tej grze. Każdą postać chyba zoverhaulowali, więc ja nic nie wiem teraz aktualnie w tej grze.
No. Dobra.
Zbieraj te macy wszystkie, żebyśmy mieli na starcik. Ja od razu ja bym walnął jakieś cztery albo sześć tych ee...
No.
krokpotów. O.
A, no to ta, przydałoby się. A masz tą mapkę do tych, do gotowania, chociaż tyle.
No, użyteczna się zda w końcu. Tak se leżała na głównej stronie u mnie. No, teraz się nada.
Znowu jaskinia.
Mhm.
Ja no ile mi mapy przeszliśmy. No dobra, góra to już jest końcówka góry raczej. Raczej więcej nie będzie.
Eee, no, musimy jeszcze szybko eee, zobaczyć, gdzie jest ten eee, bagno, żeby tego, żeby trzcinę pozbierać, żeby cage'a zrobić dla ptaka.
Właśnie, trzcina była jeszcze potrzebna.
Żeby pierogi robić. To będzie użyteczne mega. Dobra, już kolejnego nie robimy chyba, nie wiem po co.
No nie, mam dużo mięsa.
No i to tylko zgnije zero.
Zgnije, a ja znowu jeść potrzebuję. No, rób ognicho, jak masz.
No to zara, spokojnie. Jeszcze sobie po...
szesnaście głodu mam.
No to przeżyjesz jeszcze sporo. Chill.
piętnaście.
A ty też mi walniesz tego.
Dobra, dobra.
Parę mięska, bo ja też głoduję powoli.
Masz miejsce?
Na miecho?
No.
No, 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 coś tam mam.
Stój tu.
Sporo mam. Dobra, dziękuję.
To ja od razu staka zrobię.
Nie, no to, to, to czarne pole boli, ale no, to się później podkrywa jeszcze, na spokojnie.
O. Jeszcze to duże to nie aż tak, ale jak się takie małe zostawi, to nie powiem,
Jak, jak, jak na tym grasslandzie.
to
Dobra, trudno.
to jest bagno. A nie, nie jest bagno. Z widy mam już.
Hop widzi. Hop widzi rzeczy.
Nie no, masakry. siedem głodu mam.
Chwilka, czekaj. Czekaj, jeszcze zaraz będzie noc.
Dobra.
Czekaj.
Dobra, dawaj.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, super.
No nie drop, no kurde.
Zacznę od tego. I teraz biorę pyk. I jeszcze raz pyk. Czy ja, cię, czy ja ci nakarmiłem cię?
O!
Nie. Mi się wydawało.
Dobra.
Dobra, jem. Po fulla. Dobra. Jakieś strony są w ogóle.
Trochę drewna na farmie.
Druga strona? Co tu jest? Liny i tak dalej, dobra.
Nie wiem, jak działa ten crafting teraz, jest dziwny strasznie.
A to? O, tu możesz w ogóle sobie ten powiększyć.
Gdzie?
No, masz taką, taki, no, nie wiem co to jest, szpony takie. Klikasz to i tam masz wszystko od razu. To, to jest na przykład fajne, uważam.
A to to, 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 wie, to wiem, widzę to, ale... No nie wiem. I to co, co, co ten W X ma do craftowania?
Przyzwyczajenie.
Co to jest w ogóle?
Nie wiem.
Biodata?
What the fuck?
Dobra.
Ale dziwne.
<laughs> Nie wiem, zobaczymy potem, co to robi.
Ale dzi- ja nie... Nie, ja będę musiał sobie pooglądać jakiś filmik na ten temat, bo ja nie wiem, co chodzi.
Nie no, normalnie, normalnie odkrywamy. Na czuja.
No dobra. Jak uważasz?
Ależ sanity szybko leci.
No strasz, ile masz sanity?
Ju, już mam ten, już mam sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt trzy, sorry.
Ja, ja osiemdziesiąt siedem. A wiesz czemu? Bo wigfrid chyba, z tego co pamiętam, musi walczyć, żeby jej sanity odzysk-, od-, żeby sanity odzyskać, wiesz?
Aha, no mogło coś takiego być. Że to jest...
A więc wal każdego motyla z łapy, jak zobaczysz, to ci będziesz odzyskał trochę sanity. Plus skrzydełka ja sobie położyłem chętnie.
No, no, no. Jest mo- bardzo możliwe.
Dobra, górna część mapy już w sumie zwiedzona, z tego co widzę.
No, teraz już będziemy zawracać tylko.
O! Jest y, picking.
A, to ten ziomeczek, co mu się zabawki dawało. Z tego co pamiętam.
No aha. Tak, tak, tak.
Coś tam dawał.
Ja bym chciał jak najszybciej tego Dragonfly'a znaleźć, tak żeby dzień piętnasty byśmy klepnęli.
Szkoda, szkoda, że go uwalić można, grubego.
Nie no, przecież on by cię na jedną łapę miał.
No, co fakt, fakt, ale zmierzyć, zmierzyć, zmierzyć się zawsze warto.
No, chłopie, jakby na ciebie skoczył. Chłopie, ręka jak młotek.
No, trzeba ogłuszyć.
<laughs> Trzeba ogłuszyć. Nie no. Dobra, trochę jeszcze grasslandu.
Jezu, bez tego quick picka to by było straszliwe.
Ja jak sobie stworzyłem ten sam świat, żeby sprawdzić, czy mi w ogóle działa ta gra, to grałem bez tego i o mój Boże.
Nie no, to by była masakra, tak szczerze.
Dobra, już mam ile? sześćdziesiąt sześć traw mam już. Do osiemdziesięciu, do osiemdziesięciu sobie zbiorę, żeby na start było.
No dobra.
No i dobra.
Ja trawy nie mam. Ten, a motyl, motyl to było mięso? Liczone jako...
E, nie, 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 nie.
Nie?
Nie.
O, jest ten ziomek.
Wigfrid nie.
Witam.
Baruk się to nazywało.
Ech.
Dobra, tutaj zejdziemy.
Dobra, poczekaj. Poczekaj chwilę.
Dobra. Gdzieś tam to zwiedzić?
<laughs> Strzeli mnie.
Dobra.
A tu nie ma dużo. Tu lód jest? Tak. Już, a do lód do, aha, do chłodzenia był lodówki?
Nie.
Do czego był lód? Nie, czy do dań?
Filler idealny. Trzy lody i mięso dawało ci meatballsy.
A, dobra, no.
To był, to był najlepszy filler. My chyba mieliśmy w końcu po osiemdziesiąt tego lodu.
Ta, dobra. Tak, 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 pamiętam już.
To był najlepszy filler na świecie.
Ja w ogóle zapomniałem, że takie danie jest, za to jest podstawa podstaw w ogóle.
No tak, to jest chłopie jak, jak schabowy w Polsce.
To w ogóle dramat. Dramat.